Pomysłem fantastycznym.
But so much that has seemed fantastic in those years has become reality.
Ale tak wiele z tego, co w owych latach wydawało się fantastyczne, stało się rzeczywistością.
Poland and Britain were far ahead of their time in creating free and effective parliamentary institutions, each at either end of Europe.
Polska i Wielka Brytania o wiele wyprzedziły swoją epokę, tworząc na obu końcach Europy wolne i skuteczne instytucje parlamentarne.
And both parliaments have seen dramatic moments in the history of their nations, none more notable than in the great Sejm, which created the Constitution in seventeen ninety-one, that model of enlightened thought.
Oba parlamenty były też świadkami dramatycznych momentów w dziejach swych narodów, a nie było momentu bardziej doniosłego niż stworzenie przez Sejm Wielkiej Konstytucji w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, owego modelu oświeconej myśli.
Our dynastic, commercial and political contacts over the centuries have been rich and varied.
Utrzymywane przez nas na przestrzeni wieków kontakty dynastyczne, handlowe i polityczne były bogate i zróżnicowane.
One of my very distant forebears, King Canute, was the nephew of your King Boleslav the Great.
Jeden z mych bardzo dalekich przodków, król Kanut, był siostrzeńcem waszego króla Bolesława Chrobrego.
The most famous pretender to the British throne, Bonnie Prince Charlie, was born of a Polish mother, the granddaughter of King Jan Sobieski.
Najsłynniejszy pretendent do brytyjskiego tronu, Bonnie Prince Charlie, urodził się z polskiej matki, wnuczki króla Jana Sobieskiego.
Poland's links with Scotland have always been especially strong.
Związki Polski ze Szkocją zawsze były szczególnie silne.
Żeby Polska była Polską.
Do Polski nad twoim przewodem złączył się z narodem.